Cześć, cześć, cześć kochani, witajcie ze słonecznej Istrii. I teraz ja mam dla Was widok. Widok jest na zatokę w miejscowości Plomin Luka. Jest koniec listopada, jest niedzielne przedpołudnie, a my wybieramy się w tym tygodniu na event organizowany przez turystyczną zajezdnicę, czyli informację turystyczną w Central Istrii, ale o tym będzie troszkę więcej. Bo póki co jest mroźno, jest trzy stopnie tylko na plusie, w nocy było nawet na minusie. Po śniegu, który troszeczkę wczoraj popruszył, nie ma ani śladu, ale za to słońce, widok tam na Cres jest przepiękny, a my z kolei mamy jeszcze tutaj gości, z którymi co nieco załatwiamy. I tak właśnie slow mija nam czas na Istrii. I jeszcze trochę słońca i morza. Hej!